Wróżka bardziej chyba tutaj się pochyla ku temu, że przepowiada przyszłość, tak?
Mhm.
I ja jak interpretuję te sny, to raczej nie, nie interpretuję w ten sposób, że co będzie gdyby, albo co by było gdyby. Nie, nie, nie. Ja, te komunikaty są zazwyczaj takie e, dla osób, które przychodzą na tę sesję e, do mnie, że popracuj z tym, albo tutaj czegoś nie dostrzegasz, albo tu jest taka dla ciebie informacja. Tam nie ma czegoś takiego, że ja dekoduję przyszłość i co, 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 cię, co cię czeka. Nie, ja, ja się takimi sprawami nie zajmuję.
Mhm.
Też sama nigdy nie byłam u wróżki w życiu tak naprawdę. <laughs>
Okej, a poszłabyś?
Chyba nie, bo po co?
Nie masz potrzeby.
Nie mam potrzeby, skoro mam sny takie, one mnie prowadzą i dają mi wszelkie informacje, wskazówki, są takim moim drogowskazem. No także nie, nie, nie czuję takiej potrzeby.
Czyli swoje sny też interpretujesz.
Tak, o tak, no od tego się zaczęło, tak jak wspominałam wcześniej, przez cztery lata, dzień w dzień to była taka, można by rzec, żmudna praca, ale dla mnie to nie było żmudne i nie było pracą, bo ja